Trzy nawyki, które mogą codziennie zaburzać Twoją równowagę hormonalną, a nawet o tym nie wiesz. Pierwsze, które wydaje się czymś zdrowym, to picie soków owocowych między posiłkami. Niestety sok owocowy to źródło cukrów prostych, więc automatycznie jest on odbierany jako przekąska i powoduje wydzielanie insuliny z trzustki. Drugi taki nawyk, który jest tylko z pozoru prosty, to spożywanie samych owoców jako przekąski między głównymi posiłkami, na przykład jabłka, banana na szybko. Generalnie lepiej jest łączyć owoce, będące też głównie źródłem węglowodanów prostych, z jakimś produktem, który zawiera białko czy nienasycone kwasy tłuszczowe. Może być to chociażby jogurt naturalny, orzechy, migdały. Kolejna sprawa to takie nadmierne przetwarzanie, gotowanie zbyt długo pewnych produktów, na przykład jedzenie głównie owoców w formie musów, w jakichś formach przecieranych, miksowanych, długo gotowanych warzyw, rozgotowanego ryżu, rozgotowanych ziemniaków, bo to wszystko ma później wpływ na stężenie glukozy we krwi po posiłku. Lepiej, jeśli nie masz wskazań do diety lekkostrawnej, jeść owoce, warzywa w całości, ewentualnie krótko gotowane i uważaj, żeby nie rozgotowywać ziemniaków, kaszy, ryżu, makaronu czy też warzyw. Pamiętaj o tym na co dzień, a jeśli szukasz większej liczby wskazówek, które wspomogą Twoje zdrowie i płodność, to zapraszam Cię do zaobserwowania mojego profilu.